Siema, ja jestem Adi, a to jest Totalna Porażka Szkoła. Dzisiejsze zadanie to, poczekajmy aż będzie noc, zrozumiecie.
Poczekajmy, aż będzie noc, już się boję.
Muszę się zemścić na Jolce, za co się pytacie, bo tak, ciągle mnie denerwuje.
Jolka, chciałabym ci coś powiedzieć, ten Kuba tak naprawdę nie.
O hejka dziewczyny.
Moje okulary.
Laurena, co ty zrobiłaś? Jak mogłaś Jolce ukraść okulary i ją w szafce zamknąć?
Ale to przecież ty zrobiłaś.
Na pewno ci uwierzę, Laurena, to koniec naszego sojuszu. Idę z Zofią.
Ale ta Laurena fałszywa jest. Robi się ciemno, więc ja się chowam.
Dobra Jolka, obcinaj.
Myślisz, że to dobry pomysł?
Na pewno.
Ale super wyglądasz.
No. Hej Laurena. A kto to jest? Dobra, chyba go nie ma.
Gdzie mój warkocz?
O nie, tylko nie twój warkocz, to pewnie ten gość to zrobił. Chwila, gdzie Laurena?
Laurena, co ci jest? Ona chyba nie żyje.
Wszystko idzie zgodnie z planem. Ale to z Laureną to w planie nie było. Boję się, że mnie też zabije ten gość.
Musimy to wygrać, bo jak nie, to wiesz, że odpadasz.
No wiem, postaram się wygrać. A kto to? Krystian, uciekamy. Chyba go zgubiliśmy. Krystian, Krystian? Gdzie ty jesteś? O mój Boże, Krystian? Żyjesz? Ja cię sunę, on nie żyje. Muszę się gdzieś ukryć. Tu chyba będzie dobrze.
Ale tu nudno, nic się nie dzieje. Chwila, kto to jest?
Widziałeś go?
Cicho bądź, a on tu jest. A, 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 a,
Ej, Jolkę zgubiliśmy, o nie, on tu jest.
a, gdzie jest Adi? Muszę do niej iść, a nie wytrzymam. A, za tobą Adi.
Wiem, to było zaplanowane.
Ale wszyscy umarli, czy to znaczy, że mnie też zabijesz?
Oni nie umarli, to był proszek nasenny i ketchup. A to jest Olek.
No cześć.
A że Łukasz jako jedyny pozostałeś, oznacza to, że szalony łosie wygrywacie. A reszta raczej wstanie, tak myślę.
Jolka, to wszystko co ci zrobiłam to Zofia zrobiła, ja bym cię nigdy nie okłamała.
Serio? Gdzie jest Zofia? Zabiję ją. Kto dostanie butelkę z wodą jest bezpieczny, więc butelkę z wodą dostają Adam, Joanna i Laurena, Zofia, niestety odpadasz z programu.
Chwila, jak? Joanna, zemszczę się w drugim sezonie. Serio.
To była totalna porażka, szkoła.